W tej chwili jesteśmy na takim etapie, gdzie po 10 latach prób i dyskusji w ramach poprzednich planów informatyzacji państwa jesteśmy na takim etapie planowania nowej perspektywy finansowej. Więc de facto jesteśmy w takim przełomowym momencie, kiedy powinniśmy się zdecydować co do nowych strategii, które z obszarów powinniśmy wzmocnić, jeżeli chodzi o informatyzację. Jeżeli chodzi o myśli, które mi przychodzą do głowy po doświadczeniach z wdrożeniem naszych systemów, usprawnieniem procesów, zmianami przepisów, które są z tym związane. De facto jest to zbiór prostych zasad, którymi mogę się podzielić z innymi i które się sprawdziły podczas wprowadzenia skądinąd trudnych projektów administracji publicznej, w której funkcjonują pewne procesy, które wcale nie są nastawione na realizację projektów. Wdrażanie systemów w administracji, systemów informatycznych de facto usprawnia komunikację, czyli pozwala usprawnić back office po to, żeby móc sprawniej obsługiwać naszych klientów, czyli nasza osobista strategia ułatwić, uprościć, usprawnić, więc szybkość działania na rzecz efektywnego i sprawnego państwa. Ta wiedza, która podczas tego typu spotkań jest wymieniana, żeby ona mogła być utrwalana i dzielenie następowało również z innymi wchodzącymi dopiero w systemy informatyczne administracji rządowej. Konferencja e-Government to doskonałe miejsce do wymiany doświadczeń, bo rzadko mamy okazję, żeby w tak szerokim gronie rzucić pewien pomysł, mógł być on skrytykowany czy też poparty. Jest to dla nas też sprzężenie zwrotne, czy w dobrym kierunku idziemy, chociaż zawężenie tego środowiska do tych, którzy i tak już wiedzą, jak należy postępować, skłania nas do myślenia o tym, że trzeba trochę wyjść na zewnątrz i też takie dyskusje prowadzić z decydentami czy też użytkownikami biznesowymi naszych rozwiązań, które w e-administracji wprowadzamy. To forum jest również świetną okazją, żeby wskoczyć na inne sesje i zaczerpnąć trochę wiedzy z biznesu. Dlatego, że dzisiejsze postrzeganie wczorajszego petenta to jest nasz klient. Klient administracji i takie rzeczy jak usability, czy też popyt i podaż na usługi również zaczynają rządzić w usługach administracji publicznej.